Cześć kochani, witajcie na kanale Ula z tej strony. Jak tam po świętach? Brzuszki najedzone? <laughs> Pogadane, przegadane, spotkania z rodzinką i z znajomymi, albo z jednymi i drugimi. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że złapaliście chwilę oddechu. Ja Wam nie powiem, jak było u mnie, ponieważ nagrywam to jeszcze przed świętami. <laughs> Także no tak to jest, jak, jak się planuje filmy z wyprzedzeniem. No. Ja dzisiaj na szybciutko chciałam Wam tylko pokazać kartkę, którą zrobiłam dla mojej siostry na urodziny. Kartka jest trochę inspirowana Babskim Kącikiem. <laughs> Chyba głównie dlatego, że mm, zrobiłam ją z kolekcji, której używała Dorota. Mianowicie to jest Mintay Papers Winged Melo- Melodies. I nawet chyba używała tego bloczka, tak mi się wydaje. Ja go nie planowałam kupować, nie, nie, nie kupowałam go, ale dostałam go od koleżanki, więc jakoś tak rozpakowywałam się po wyjeździe skrapowym i już tak chowałam te papiery, chowałam, ale rzuciła mi się w oczy po prostu ta kolekcja i jakoś tak stwierdziłam, że kurczę, może jednak zrobię kartkę <laughs> urodzinową dla mojej siostry. No, ostatnio raczej tak nie robię. Kiedyś miałam taką fazę, że chyba każdy u mnie w rodzinie dostawał um, jakiś tam właśnie kartkę jakąś tam ręcznie robioną, albo obrazek, albo coś. Natomiast trochę porzuciłam to. E, aczkolwiek właśnie e, zobaczyłam tą kolekcję i jakoś tak mnie tchnęło, że a, nuż, może, może zrobię jednak i Wam e, wrzucę, żeby ją pokazać. E, no i właśnie mm, jedną e, tam na Babskim Kąciku Dorota robiła e, chyba trzy wielkości kartek. Jedna była D L ka, jedna była kwadratowa, druga i trzecia jeszcze była w kształcie tego domku. Tak właśnie szukałam tutaj tego papieru. O właśnie. Ja mam go na okładce, ale on wygląda w całości tak. I Dorota właśnie wycięła kształt tego domku i zrobiła w kształcie, w jego kształcie kartkę. No, mi się ten pomysł nie podobał, <laughs> ale ten, ten bloczek, jakby ten arkusz bardzo mi się spodobał, chociaż miałam nadzieję, że trochę więcej kwiatków z niego <laughs> będzie wystawało. Natomiast no tutaj tak nawet tego, ten domek tak średnio prześwituje. Ale właśnie kolory mi się spodobały. Moja siostra nie przepada za różem, w zasadzie nie lubi różu. Chociaż no pewnie musiała się do niego przyzwyczaić, mając córkę uwielbiającą <laughs> róż. Więc jest tutaj ten róż, no tak dla zaakcentowania, dla przełamania koloru, ale nie ma go wiele. No i tutaj też z wstążka Old Fashion Ribbon, Bo, yy, bo co? Bo, bo zrobiłam ostatnio zapasy i już się zbliża <laughs> ten czas, kiedy będę publikować Wam ten film, yy, więc zobaczycie, jakie szalone ilości tych wstążek kupiłam. Więc teraz mogę wybierać, sobie dopasowywać do kolekcji, więc to jest super. No i co? I, i mamy warstwy. Ja sobie tutaj podłożyłam tekturkę. Dorota tego nie robiła. Natomiast właśnie tak podnosiła brzegi i no i samo to dawało dystansu. Ja stwierdziłam, że jeszcze dodatkowy dystans sobie zrobię i tak stwierdzam, że w sumie może nawet jest to trochę za wysoko. No ale co tam. I potem mamy, mamy firankę. <laughs> Firankę, którą też zdobyłam na moim skrapowym wyjeździe od, od koleżanki. Ciocia ma sklep z firankami i właśnie miała resztki, więc się pozbywała. Więc ja sobie teraz um, mam z czego, <laughs> z czego wycinać. Zamiast gazy y, dałam firankę. No i mamy tag, który tutaj jest w tych y, takich dodatkach y, do kolekcji. A, tu mam, no dobra, nie pokażę Wam. A, już właśnie sobie przypomniałam, że miałam użyć któryś z napisów z, z kolekcji na... No ale dobra, nieważne. Um, no, taki zestaw tagów i kopert, więc sobie wzięłam jednego taga. Tutaj to, to kółko też jest stamtąd, to drugie kółko też jest stamtąd. Tutaj mamy taki no, bilecik jakby też z tego zestawu. Te rameczki, kwiatuszki, no to już są z dodatków powycinanych z tego bloczka. Tutaj są takie dwa arkusze z elementami do wycinania, więc sobie je powycinałam. No i coś, co Dorota bardzo lubi dodawać, czyli tekturki. Tutaj mi się sprawdziły z Craftuli z trzynaście zero osiem. Taka jest wielkość, po prostu jedną gałązkę przecięłam na dwie i, no i mamy właśnie takie gałązeczki fajne. Wydaje mi się, że fajny efekt robi. To tak się przy Dorocie trochę przełamałam, żeby nie robić wszystkiego z papieru, tak jak to <laughs> miałam w zwyczaju ostatnimi czasy, tylko właśnie, żeby też łączyć. Tu sobie dodać wstążkę, tu sobie dodać gazę, tu sobie dodać tekturkę. Jeszcze tylko moldów <laughs> mi brakuje, wycisków z masy. I, i jeszcze coś mi przed chwilą przyszło do głowy, ale już yy, zapomniałam. A, mogłam jeszcze pochlapać. W sumie może jeszcze to pochlapię. E, chociaż <laughs> musimy się rozbierać, więc... Ale to by była taka kropka nad i, no nie? Więc myślę, że, że się jeszcze skuszę.
Napis też w sumie z Mintaya, wydaje mi się, z jakiegoś zestawu takiego z życzeniami. No. No i tak, no nie wiem, ja jestem zadowolona. Aha, jeszcze tutaj jest baza z Rzeczy z Papieru. One były mm, z kieszonką i, no i ponieważ mam gotowe te bazy, no to, no to sobie ją wzięłam, nie robiłam z kartki A cztery, tak jak to miałam w zwyczaju kiedyś. No i momentalnie jak ją tak pozginałam, no to sobie przypomniałam, że już kiedyś robiłam z tej bazy kartkę i już na to Wam narzekałam, że, że się tutaj nie składa, no nie, że mamy odstęp. I pamiętam, że zrobiłam wtedy taką kartkę, jakby taką kopertę, no nie, że tutaj wsadziliśmy jakieś życzenia i kasę, bo to była chyba kartka ślubna. No, a, a teraz, no, no też miałam jakiś tam voucher do wsadzenia, więc ozdobiłam tylko ten kawałek, natomiast aż mi z tym źle, że nie mogę tutaj gdzieś napisać życzeń, znaczy no mogłabym tutaj napisać życzenia, ale teraz już trochę po śliwkach. No i tak, hmm, nie, nie fajne. Mam nadzieję, że, że jak by mi przyszło kiedyś do głowy pomysł, że mogę sobie kupić te bazy znowu, to będę pamiętać o tym i absolutnie ich więcej nie kupię. Zostały mi, nie wiem, może jeszcze jedna, dwie takie kartki, ale jednak wolę swój sposób, kiedy mi się to składa na równo i mogę tą kieszonkę, o, zrobić z tej strony, no nie? Bo to jest chyba takie, to jest chyba takie najgorsze, nie? Że ona mi się otwiera w tą stronę zamiast w tą. Chyba że ja bym ją, może ja ją w złą stronę zgięłam, może... No dobra, to jest jeszcze to jakaś opcja do <laughs> przetestowania. Może nawet za trzecim razem nie będę tak bardzo narzekać jak teraz. Ym, dobra, no to tyle na dzisiaj. Bardzo szybki filmik. Życzę Wam słonecznego dnia. Wszystkiego dobrego. Pozdrowionka. Cieplutko się trzymajcie. Pa, pa.